Jesionowa knieja. Minęło 10 000 lat, a ja wciąż pamiętam to przeklęte miejsce. To siedziba naszego dawnego wroga, półboga nocnych elfów, Cenariusa.
Tak, lord Archimond żąda, aby Cenarius został unicestwiony, zanim rozpoczniemy inwazję na Kalimdor.
Chciałbym się z nim zmierzyć w otwartej walce, ale ten tchórz jest przebiegły i rzadko wychodzi z ukrycia.
Może to zrządzenie losu, ale twoi orkowie splugawili te lasy i wzbudzili jego gniew. Razem z lordem Archimondem uważamy, że byliby nawet w stanie zabić Cenariusa.
Nie mają z nim szans. Jeżeli mnie pamięć nie myli, Cenarius jest naprawdę potężny.
Podobnie jak ty. Przymierze krwi, które dawno temu zawarłeś z orkami, wciąż cię z nimi wiąże. Musisz je tylko odświeżyć.
Co proponujesz, upiorny władco?
Upuść swej płonącej krwi do tego źródła. Jej zapach zwabi tu orków, a kiedy znów jej skosztują, nic już nie zdoła ich powstrzymać.
Ktoś miał zbrukać te pradawne ziemie. Kim są ci, którzy wzbudzili gniew Cenariusa i nocnych elfów? Niech rozgorzeje bitwa!
Las ożył i jesteśmy w potrzasku!
Coś trzeba zrobić?
Bezmyślne monstra! Wszyscy zginiecie!
No. Praca, praca.
Atakują nasze miasto!
Czego chcę?
Jest ich zbyt wielu! Musimy wycofać się na drugą stronę rzeki! Atakują nasze miasto!
Coś trzeba zrobić? Ja to zrobię. Dobra, dobra.
Atakują nasze miasto!
Pokonałem niegdyś wam podobnych, pokonam i was.
Nie ma sprawy. Praca, praca. No. Nie ma sprawy.
Atakują nasze miasto!
Hmm? Ja to zrobię.
Atakują nasze miasto!
Dobra, dobra.
Nie zdołacie mnie pokonać. Jestem sercem ziemi, tej ziemi.
Dobra, dobra.
Atakują nasze miasto!
Nareszcie!
Atakują nasze miasto! Atakują nasze miasto!
Gotów do jazdy! Oddam życie za hordę!
Wodzu, zastanowię się nad tym.
Atakują nasze miasto!
Bezmyślne monstra! Wszyscy zginiecie!
Nie mogę dłużej czekać.
Atakują nasze miasto! Badania zakończone. Badania zakończone. Badania zakończone.
Nie mogę dłużej czekać.
Gotowe.
Oddam życie za hordę.
Atakują nasze miasto!
Wodzu,
Badania zakończone.
nie mogę dłużej czekać.
Wichrze, ziemio, ogniu, wysłuchajcie mego wezwania.
W czym mogę pomóc? Co tylko rozkażesz. Wodzu, nareszcie.
Siły natury, pomóżcie mi oczyścić nasze ziemię z barbarzyńskiego plugastwa. Będę czuwał nad wami z kniei.
Wodzu,
Atakują nasze miasto!
Ja to zrobię.
Badania zakończone. Jesteśmy atakowani!
nie mogę dłużej czekać.
Jak mogę ci służyć?
Nie mogę dłużej czekać. Wodzu,
Badania zakończone nasze miasto!
nie Mogę dłużej czekać.
Badania zakończone.
Zastanowię się nad tym. Wodzu.
Wyczuwam mroczną moc. Piekłu ryczu przemawia do mnie z dziczy. Może ona pozwoli nam zgładzić Cenariusa.
Praca, praca.
Wriształ saj poznachora?
Wodzu. Nie mogę dłużej czekać. Nie mogę dłużej czekać.
Czego tam?
Wodzu. Nie mogę dłużej czekać.
Badania zakończone.
Wodzu. Wodzu. Nie mogę dłużej czekać.
Gotowe.
Oddam życie za hordę.
Co tylko rozkażesz.
Gotów do jazdy.
Tak, wodzu.
Badania zakończone.
Nie mogę dłużej czekać. Wodzu. Wodzu.
Gotów do jazdy.
Nie mogę dłużej czekać.
Badania zakończone. Badania zakończone.
Nareszcie. Nie mogę dłużej czekać. Wodzu.
Gotowe.
Wodzu. Zastanowię się nad tym.
Gotów do jazdy.
Nie mogę dłużej czekać.
Oddam życie za hordę.
Co tylko rozkażesz. Nie mogę dłużej czekać. Wodzu. Nie mogę dłużej czekać.
Gotów do jazdy.
Wodzu.
Badania zakończone. Oddam życie za hordę.
Wodzu. Nie mogę dłużej czekać.
Już się robi.
Wodzu. Zastanowię się nad tym.
Gotów do jazdy!
Badania zakończone.
Wodzu.
Oddam życie za hordę.
Nie mogę dłużej czekać. Wodzu. Nie mogę dłużej czekać.
Gotów do jazdy!
Co tylko rozkażesz.
Atakują nasze miasto! Oddam życie za hordę.
Czego chce? Coś trzeba zrobić? Nie ma sprawy.
Badania zakończone.
Hmm?
Oddam
Ja to
Oddam życie za
życie za
zrobię.
hordę.
hordę. Tak?
Czego chce? Praca, praca. No. Dobra, dobra.
No?
Coś trzeba zrobić? Ja to zrobię.
Nie mogę dłużej czekać. Nareszcie. Nie mogę dłużej czekać. Wodzu. Nie mogę dłużej czekać. Wodzu. Nie mogę dłużej czekać.
Hastingo!
Jesteśmy atakowani!
Gotowe.
Co tylko rozkażesz. Wodzu.
Atakują nasze miasto!
Wodzu, nie mogę dłużej czekać. Zastanowię się nad tym. Nareszcie.
Oddam życie za hordę.
Wodzu, co tylko rozkażesz.
Dobry wybór, Manusz.
Nie mogę dłużej czekać. Wodzu. Wodzu. Nie mogę dłużej czekać. Wodzu. Nie mogę dłużej czekać.
Tutaj, Manusz! Ciemne moce, które wyczuwam, skupione są w tym stawie.
Przeklęci orkowie! Płonący władcy kazali nam bronić tego źródła. Nie jesteście godni jego mrocznych wód!
Nie wiem komu lub czemu służycie, ale nikt nie stanie mi na drodze. Nie mogę dłużej czekać. Zastanowię się nad tym.
Od tej wody bije potężna moc, ale czuję też smród demonicznej klątwy.
Ha! I tak jestem przeklęty. Jeśli dzięki tej wodzie pokonam Cenariusa, wypiję ją.
Nie, to wbrew wszystkim zasadom naszego wodza. Nie możemy dopuścić, by szał znów przejął nad nimi kontrolę.
Mylisz się. Musimy się mu oddać tak, jak nigdy przedtem. Stać się narzędziem zagłady, którym pisane nam było zostać. O tak! Czuję, jak przez moje żyły płynie moc. Dalej, bracia! Skosztujcie wód ciemności, a będziecie odrodzeni!
Co tylko rozkażesz. Zastanowię się nad tym. Wodzu.
Tak?
Zastanowię się nad tym.
Czego chcę? Wodzu, wrogowie nie odpuszczają. Ten ich półbóg wciąż skrywa się w głębi lasu. Jak mamy pokonać takiego przeciwnika?
Żałosny tchórz. Każdego można pokonać. Jeżeli mamy przetrwać, Cenarius musi zginąć.
Coś trzeba zrobić? Dobra, dobra. Hmm?
Czego chcę?
Czego ci trzeba?
Tak?
Powiedz tylko słowo.
Badania zakończone.
Co tylko rozkażesz. Zastanowię się nad tym. Co tylko rozkażesz.
Tak?
Wodzu.
Czego chcę?
Nareszcie. Nareszcie.
Tak, wodzu?
Czego chcę? Słobu. Dabu. Badania zakończone.
Zastanowię się nad tym. Co tylko rozkażesz. Nie ma sprawy. Żałosny tchórz!
Atakują nasze miasto!
Demony mogą być z siebie dumne. Jesteście równie szaleni i żądni krwi, co one.
My, orkowie, jesteśmy wolni!
<laughs> Możecie się oszukiwać ile chcecie, ale jesteście równie plugawi jak diabelstwo, które płynie we waszych żyłach.
Milcz! Aah!
Pokonałem niegdyś wam podobnych, pokonam i was.
Półbóg padł! Klan wojennej pieśni jest niezwyciężony!
Witaj ponownie, Grommashu.
Mannoroth! To niemożliwe!
Przybyłem po ciebie i twoich pobratymców. Choć orczy pomiot zawiódł kiedyś płonący legion, to teraz znów będziecie nam służyć.
Nie! Jesteśmy wolni!
Żałosna, głupia istoto. To ja jestem gniewem w twym sercu, szałem twoich myśli. Ja dałem wam moc, byście rozpętali chaos na świecie i na wieczną pustkę. Tak właśnie uczynicie!